Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie u początku Wielkiego Tygodnia. Jutro w Niedzielę Palmową rozpoczniemy ten święty i szczególny czas. Zresztą, jak sama nazwa wskazuje, jest to czas wielki, czas święty. Chciałbym, żebyśmy wchodząc w ten czas, wchodząc w przeżywanie tego, co Bóg chce nam powiedzieć, zarówno przez liturgię, Słowo Boże, jak i te wydarzenia, z którymi spotykamy się w codziennym życiu, aby nas prowadziło przez to Słowo Boże. Wysłuchajmy fragmentu Ewangelii według świętego Jana. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsca święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niż by miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród. I nie tylko za naród, lecz także po to, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Ta Ewangelia opisuje wydarzenia tuż przed Wielkim Tygodniem, przed ostatnimi dniami ziemskiego życia Jezusa. Czarę goryczy wśród faryzeuszów i dostojników żydowskich przelało wskrzeszenie Łazarza. Ten fragment występuje w Ewangelii dokładnie po tym wydarzeniu. Łazarz, który cztery dni był w grobie, wstaje znów żywy.
Wielkie rzesze Izraelitów zaczęło wierzyć w Jezusa, zaczęło za Nim iść. Wielu zaczyna wierzyć, wielu, w wielu rodzi się nadzieja, rodzi się entuzjazm. Ale to, co u niektórych rodzi radość, u niektórych zaczyna rodzić niepewność, lęk. Wśród faryzeuszów, wśród uczonych w piśmie pojawia się niepokój. Co się stanie, jeśli przyjdą Rzymianie i zniszczą nasz naród? Niepokój pewnie uzasadniony. Mieli prawo bać się o, o swój naród, o swój lud. Ale te dwie postawy, ludzi, którzy przyjmują Jezusa z wiarą, z entuzjazmem, i postawa ludzi, którzy przyjmują Jezusa z lękiem, pokazuje dwie bardzo głęboko zakorzenione postawy. Kim ja chcę, aby był dla mnie Jezus? Jutro w Niedzielę Palmową zobaczymy olbrzymi tłum, który wiwatuje, skanduje, cieszy się, że Jezus wchodzi do Jerozolimy. Są ludźmi szczęśliwymi, bo wchodzi ten, który uzdrawia chorych, który wskrzesza umarłych, który rozmnaża chleb. Faryzeusze boją się, że Jezus wznieci powstanie, a Rzymianie mogą je krwawo stłumić. Wśród tych ludzi przemawia pragnienie Jezusa, który da im ziemskie zadowolenie, który da im dobrobyt, spokój. A Jezus przychodzi jako ten, który nie jest politykiem. Jezus przychodzi jako ten, który daje coś głębiej, daje życie wieczne, daje pokój. Faryzeusze myślą po ludzku. Boją się Rzymian, boją się konsekwencji politycznych, boją się utraty dobrobytu i podejmują decyzję. Pewnie najważniejszą decyzję w historii ludzkości. Kajfasz, który jak słyszeliśmy był najwyższym kapłanem, dokonuje pewnie najgłupszej decyzji, ale jednocześnie najmądrzejszej. Postanawia zabić Boga. Postanawia wydać wyrok na Jezusa. Po ludzku człowiek sądzi Boga. Dokonuje się największa tragedia w historii ludzkości. Po Bożemu To Bóg się na to zgadza i oddaje życie za człowieka, za ciebie, za mnie. Dokonuje się największe dobro w historii człowieka. Te wydarzenia, które mamy w tym tygodniu celebrować, one pokazują nam, że człowiek planuje zło. Człowiek ze swej słabości upada w zło, w grzech, ale Bóg potrafi wyprowadzić z niego dobro. I chciałbym Cię zapro- zaprosić do tego, abyś wszedł w dynamikę tego Wielkiego Tygodnia. On ma kilka takich ważnych momentów. Pierwszy z nich już jutro, Niedziela Palmowa. Jezus wkracza do Jerozolimy, wkracza do miasta świętego, otoczony radością. Wkracza jako ten, który ma władzę, jako ten, który ma autorytet. Wkracza jako ten, który dokonuje wielkich znaków w naszym życiu. Ale niedługo później jest Wielki Piątek, gdy Jezus wywyższony na krzyżu zostaje sam. Nie uzdrawia, nie wskrzesza, nie rozmnaża chleba. Ale czeka i pyta, czy kochasz mnie takiego? Takiego, który nie ma mocy, który nie ma siły. Nie ma, tylko pozornie. I to doświadczenie odrzucenia, doświadczenie słabości dopiero prowadzi do niedzieli zmartwychwstania, do życia wiecznego, do tego, co, co najpiękniejsze, do czego każdy z nas dąży. Patrząc na, na liturgię tych dni, patrząc na historię, jest to najbogatszy tydzień w całym roku w liturgii Kościoła. Najwięcej znaków, symboli. Jest to obrzęd, który zaczął się tworzyć najwcześniej ze wszystkich, już w trzecim wieku. Zaczyna Kościół przeżywać Paschę. I patrząc na, na bogactwo znaków, patrząc na, na piękno liturgii, widzimy dążenie człowieka do tego, aby w tym czasie i w tej liturgii jakby teatralnie odzwierciedlić ostatnie dni ziemskiego życia Jezusa. Liturgia staje się jakby widowiskiem, w którym człowiek może zobaczyć, może dostrzec to, co się działo i może to przeżyć. I jest to także dla nas pewne zaproszenie, aby w to wejść.
Tegoroczny Wielki Tydzień będzie szczególny. Pewnie zdecydowana większość nas w tej liturgii będzie uczestniczyć nie fizycznie, ale za pomocą mediów, internetu, telewizji. Ważne jest, żeby nie podchodzić do tego jak do widowiska. Wielki Tydzień dlatego jest wielki, Wielki Tydzień dlatego jest ważny, że mamy go przeżyć, mamy w nim uczestniczyć. Mamy stanąć jako ludzie, którzy są zachwyceni wielkością Boga. Mamy stanąć jak ludzie w Niedzielę Palmową i zobaczyć, co wielkiego Bóg dla mnie zdziałał. A później zadać sobie pytanie, czy ja chcę wybrać tego samego Boga, nawet jeśli tego mi nie da. To jest przeżywanie Wielkiego Tygodnia, do którego Cię zapraszam. Zadać sobie pytanie, czy Bóg jest dla mnie kimś ważnym dlatego, że daje mi ziemski dobrobyt, pokój, radość, czy dlatego, że, że daje mi coś więcej, coś głębiej. Ten czas, który przeżywamy, czas epidemii, pokazuje nam, że Bóg nie zawsze daje to, o co prosimy, ale zawsze nas kocha. Moi drodzy, rozpoczynając ten Wielki Tydzień, zapraszam Was do pewnego rodzaju rachunku sumienia. Zadaj sobie pytanie, znajdź czas, aby na to pytanie odpowiedzieć. Jakiego Boga ja szukam? Co ja chcę, aby Pan Bóg mi dawał? Dlaczego Go szukam? Dlaczego w Niego wierzę? Czy dlatego, że daje mi to, co po ludzku dobre? Poczucie szczęścia, yy, zaangażowanie, radość. A może dlatego, że za mnie umarł i daje mi życie wieczne? Znajdź dziś chwilę czasu, aby sobie postawić to pytanie. Czy ja chcę przeżyć Wielki Tydzień, dążąc do Jezusa, który na krzyżu oddaje za mnie życie? Czy chcę odpowiedzieć na tą wielką miłość? Szczęść Boże.